Siemanko, tutaj Marek, a to już jest szósty odcinek serii Minecraft Dino. Tak, w poprzednim odcinku yy, zdobyliśmy diamenty. I tak, ten odcinek to odcinek specjalny, bo jest dzisiaj z nami Magda.
Hejka.
Mów głośniej, mów głośniej, bo cię nie będzie słychać yy, ten yy, w nagraniu, bo właśnie jak ja patrzyłem, no to na tym paintballu salta słabo słychać.
Hej. Ta.
Yy, Jak chcecie, to tutaj na ekranie teraz wyświetli się wam link yy, w ręce w moim zbożu. Tutaj tak. Klik, kliknijcie na zboże i, i będzie link do, do paintballa.
Ja tam nie...
Tak to może zacznijmy. Magda sobie zbuduje domek, a my będziemy szukali dalszych diamentów może co? Czy dobra, zobaczymy, jakie mamy tutaj osiągnięcia. Diamenty zdobyliśmy. Tak? A nie, zdobyliśmy diamenty.
Uwaga, jeśli ktoś ma jakiekolwiek wątpliwości.
Rzuć, rzuć diamentami w innego gracza. Musimy mieć osiągnięcie, więc rzucimy y, diamentami w Magdę.
Ta, super. Ale ten, no tak, chcę tylko ujawnić.
Ale, ale oddasz mi je.
Okej, okej, po co mi same diaksy, co nie?
Yeah, mamy osiągnięcia, więc oddaj.
Okej. No dobrze, żeby tam nie było wątpliwości, już to trzeci raz próbuję powiedzieć. Jestem tu tylko po to, żeby się wydurnić. No niestety.
Nie, nie masz się wydurniać. Ale fajny jest ten twój nowy skin, tylko ta gumka trochę taka nieładna jest. Potem ją usuniesz.
Nie sądzę.
Dobra, to ty idź sobie zbudować domek, a my będziemy szukać czego? Nie, osiągnięcia. Zobaczmy, co możemy...
Znajdź jakąś świnię i spróbuję spalić <laughs> surwiska.
Zrobimy sobie stół zaklęć. Tylko musimy mieć obsydian i diamentowy kilof, po którego idę, bo w, yy, po ostatnim odcinku zrobiłem sobie właśnie taki diamentowy kilof i potem już wyłączyłem Minecrafta, bo zawsze wtedy, kiedy nie nagrywam, a gram na tym świecie, co już mówiłem kilka razy, to wtedy się dzieją najlepsze rzeczy. My pójdziemy szukać lawy, tak?
Tak.
A ty sobie zbudujesz domek.
O kurczę, Marek, masz coś do żarcia, bo przez to bieganie chaotyczne po świecie ciut Creeper wybuch?
Nie wiem.
Czy co to było?
Może wybuch.
Czekaj, to ty tak.
Buch, buch. Nie. A że takie coś?
Tak.
A, no to to ja. <laughs> Dmuchnąłem w mikrofon przez przypadek.
No to super, ja już się zmęczyłam i mam tylko trzy piecyki.
No to po co tak biegałaś przed odcinkiem, no? Słyszę zombie.
No kurczę, energiczna jestem, a tak poza tym kazałeś mi stać w jednym miejscu. No to się kręciłam w kółko.
Ej, co my tutaj mamy? Ja się naprawdę pytam. Co to jest?
Nie wiem, ale już nie du- O! Diamenty są nade mną! Jeden. Dwa.
Pomogłabym ci, ale jak nie chciałeś, to nie.
Trzy. Cztery. I pięć diamentów.
Albo to u mnie, albo u ciebie słyszę y, zombie.
To u mnie chyba. Raczej tak, bo ja się do niego tam przybliżam. Ale teraz idę właśnie do domku, a więc się... O, masz zbieranie drewna, to jedno osiągnięcie dla ciebie.
Tak, jedno tylko i wyłącznie dla mnie, bo ty już to masz.
Tak, dokładnie ja to mam. Jeśli mi nie wierzycie, to cofnijcie się do pierwszego odcinka. I teraz tutaj, yy, tak. Na tym diamenciku, co trzymam, jest teraz link, a więc klikajcie, klikajcie, jeśli chcecie zobaczyć pierwszy odcinek. Dobrze. Yy, to tak, ja odniosę tutaj te diamenty nasze. Nie tu.
Marek, wiesz co?
Głodny jestem. Co?
Jestem Marek, chyba, ale no tak szczerze, ale no tak całkowicie szczerze. Ja Marek napiszę książkę Magda w, w, w lesie świń. Ja chyba kompletnie zabłądziłam, bo tutaj jest tylko małe jeziorko y, przypominające ciut Creepera
A ja mam już trzy małe k- krówki.
i pełno świń. I ja poje... O, Jezu, Minecraft plus złudzenia optyczne to normalnie jest wariactwo. Zdawało mi się, że mak jest na drzewie. O, i właśnie w tym momencie mam już tylko jedno jedzenie.
Tak, dokładnie.
Okej. Wziąłem sobie schowem.
Ja mam ich raz, dwa, trzy, cztery i pół. I to... O Jezus, ale głośno teraz, bo miałem wyłączony jeden głośniczek w słuchawkach, bo mi się słuchawki psują. I nagle się włączyło i ty tak dychnęłaś.
<laughs>
I to tak głośno było, że...
Okej, no to bardzo bym ci była wdzięczna, gdybyś mnie tepnął do siebie, ponieważ muszę, albo nie, jeszcze nie, bo kurczę, zgubiłam się kompletnie. Ale jeszcze nie, jeszcze nie, ja tutaj mam jakieś zajęcie. Cicho.
Nie, a ja nie mam pochodni, byś... A masz patyki?
Nie? Cicho. Gdzie są osiągnięcia? O, aha, a, okej. To już się robi noc, ale ja koniecznie chcę mieć jedno osiągnięcie, więc muszę sobie...
Rzemieślnictwo zdobyłaś.
Wiem, ale to nie to. I to następne też nie będzie, od razu chcę powiedzieć.
Da, tak.
Okej, no to jak już mam do ataku osiągnięcie, no to Dosłownie to wykorzystam.
O, już, już jest noc, kurczę, w moim domu jest szkielet. Nie, nie, nie zabijaj mnie. To dlatego, to dlatego jak się do góry zbliżyłem, to już ten... A ja wiem czemu, bo przy enchantingu table, no tam gdzie ma być enchant, to tam a mamy ciemność. I ja już jestem postrzelony w nogę i w rękę. Hmm. Dobrze, tu sobie postawimy światełko, żeby nam się nie spawnowały. A ty, Magda, lepiej idź spać.
Najlepiej by było, gdybyś mnie tak za około e, dziesięć sekund byś mnie tepnął, to ja bym była...
Się, nie cheatuję się na moim świecie.
Co?
Nie cheatuję się na moim świecie. Już jesteśmy z powrotem, e, tak, ale wiedziałem, że Magda zacznie narzekać i przerwałem e, odcinek.
Co?
Jeśli chcecie usłyszeć jej rozmowę, e, naciśnijcie na swoich telefonach, albo nie, po prostu nakliknijcie na kilof, tam będzie link do rozmowy Magdy.
Na co?
<laughs>
Sobie ten to otworzyła, więc mi... O, trzcinka. Tak się...
Nie no, żart, żart to,
O Jezu, o Jezu! Idź stąd, kliperku, ja ci nic nie zrobię.
to, to akurat był żart.
Cię mogę zabić.
Tak, to był taki żarcik. Muszę sobie zrobić jeszcze jeden żelazny kilof.
Marek, jak kiedyś zwiedzisz, to zobaczysz taką gigantyczną dziurę, to oznacza, że ja tam byłam.
Ale nie psuj mi pięknego świata, to jest jedno wielkie piękno.
To nie ja, to kliper.
No to to wiele wyjaśnia.
Tak.
Wstawimy sobie żelazo i zrobimy sobie żelazny kilof. Wiem, że już mam diamentowy, ale musimy oszczędzać diamentowy.
Je. Co za głupie świnie, nie chcą dać się walnąć.
I upieczemy też sobie mięso.
A, a jeśli tak...
Magda, nazbieraj mi drewno, co?
Ech, tak. Okej. Okej.
I chodź wtedy do mojego domku. Ale ty miałeś gdzieś blisko sobie domek zrobić.
Wiem, ale poszłam do krainy świń i w tym czasie zabłądziłam. Cicho, nic nie mów, e, nic mnie nie tepaj, bo ja położyłam sobie crafting na ziemię, nie chcę go teraz zostawić. Okej, możesz mnie już tepać.
Nie.
Co?
Ja, ja nie będę tepał ciebie.
Nie no, pli... I... I...
Nie, nie będę tepał. Dobrze, a więc już jestem, kiedy Magda odnalazła mój domek i przyszła tutaj. To Magda już tu jest i może, może tu sobie chodzić. Ja będę tymczasem w kopalni. Magda, masz ten zużyty kilof i możesz kopać ze mną.
S u... To jest, kurczę, to jest najpiękniejsza... Cicho. Właśnie się skapnęłam, że mam w buzi ten strzałę. Okej.
No masz, masz.
Ale ten, no miałam ci tam zebrać kilka drewna, no to masz tutaj od razu sześć. Oj.
Dziękuję bardzo.
O, co to tam jest? Cicho, ja tam byłam.
I co będzie... Tam? Jak?
W ten sposób, że tam było takie małe wejście, to ja tam wpadam. Oczywiście się wydostałam.
Dobrze, to chodźmy na dół. Ile trwa ten odcinek? Nie wiem. Mało, ale... A co będzie dzisiejszym naszym celem? Enchanting Table, a więc widzimy się, jak zobaczę lawę. Dobrze? Dobrze.
O, już się przypalił.
Dobrze, a więc, a więc jesteśmy już... Yy, pre, przerywałaś mi, przeproś. Jesteśmy już...
Przeproś.
Nieważne. Jesteśmy już i znaleźliśmy fajną jaskinię i podejrzewam, że tam może być lawa. Tylko że głupi szkielet nie chce tu zejść.
Podejrzewam też, że za chwilę skończy mi się jedzenie, bo znowu dostałam głupawki A D H D. No i mnie uziemiło. Ech.
Jak? Jak cię mogło uziemnić? Gdzie?
Kurczę, tutaj, bo do dziury wpadłam.
<laughs> Chodź, chodź, postawiłem pochodnie.
Bardziej mnie ukamieniło. Kurczę, poczekaj dwie sekundy. Ja muszę sobie tu to upiec, bo no tak nie może być. Nie, no tak nie może być.
Creeper! Szkielet! O Jezus! Wybuchaj! Świetnie.
Jeszcze brakuje zombie.
Kri... Szkielet w złotej zbroi! No naprawdę, ała, i on ciągle we mnie strzela. Fuj.
No to masz problem. A ja go nie mam.
Jezus, ała!
Słaby.
Szybko, na dół.
Życzę ci wszystkiego najlepszego.
Mam tylko dwa serduszka, ja nie mogę, znikamy w górę. Szybko, Magda, chodź do domku, proszę cię, chodź szybko.
Nie pójdę, dopóki mi się to...
Ja nie mogę, ty, co tam jest za chaos?
Kurczę, no! Tyle brakowało, kurczę, no normalnie milimetr, żeby mi się upiekła ta głupia wołowina. I co? I nic, mam nadal surową.
Chodź, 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 chodź. Dam ci e, coś do jedzenia, poczujesz się lepiej. To pada?
Ale ja mam... Ale...
Czekaj, to pada na dworzu? No ale wiesz, w Minecrafcie.
A, bo tak ogólnie to... No na razie nie.
No a w Minecrafcie słyszysz coś? Bo ja mam pogodę ściszoną, żeby nie przeszkadzała.
Ja słyszę... Tylko, że ci...
Aha.
O, o wiele, wiele.
Świetnie, mów głośniej, bo cię nie będzie słychać na nagraniu, mnie będzie słychać na sto procent.
Wiele, wiele. Super! No to wiesz co, widzowie, unikną kilku moich głupich tekstów. Oraz kilku moich głupich y, zachowań, jeśli to tak mogę powiedzieć. <laughs> Pod warunkiem, że to wytniesz, co nie?
Nie.
E, Okej, no to to zobaczę.
Nie umiem.
<laughs>
Ale mogłabyś się bardziej na grze skupić. Dobrze, a więc ja zabiję jedną krówkę.
Żegnaj krówko, nie będę na to patrzeć. Co ja gadam? Ach, okej. To y, pozwól, że y, ja sobie pójdę y, do rzeki y, sobie trochę y, popływać. A ty w tym czasie radzę ci, ci iść do domu. Niespodziankę ci przygotowałam. <laughs> O Jezu. Fajne kwiatki. <laughs>
A więc tak nie znaleźliśmy e, tego e, no, lawy, żeby ten zrobić.
Po co ci same kwiatki?
Ale rzuciłem w kogoś diamentami, a więc to też jest osiągnięcie. A w każdym odcinku miało być przynajmniej po jednym osiągnięciu, a więc to też się liczy i żegnam was wszystkich.
Nie, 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 nie. Jeszcze dwie sekundy. Ja na przykład zdobywam jeden, dwa, trzy, cztery, pięć osiągnięć.
No, ale ty jesteś na początku. Dobrze, a więc Magda będzie sobie z nami grała chyba w, w większej ilości odcinka, odcinków niż jeden.
Tak.
A więc żegnam bardzo. Yy, tak, żegnam bardzo i zachęcam do wchodzenia na kanał.
Tak, ja też zachęcam.
Kliknij ten oto żelazny, prawie już skończony kilof, żeby wejść na mój kanał. Kliknij!
Albo kliknij sobie na swap, żeby, na, żeby zatrzymać film.
Kliknij.
<laughs>
Nie. Dobra, to klikaj. Żegnam.
Ja też.
No to żegnamy.